Siemano, siemano, MexicanoTV. O, otwieram wam drzwi. Trochę dzisiaj, słuchajcie, późno. No ale cóż, musiałem jeździć do miasta, słuchajcie. Eee, <laughs> wziąć P I T trzydzieści sześć. Jak go zobaczyłem, to się za głowę złapałem, a on mi, on mi ma służyć, słuchajcie, do rozliczenia z, z YouTube'em za dwa tysiące siedemnasty. Także dlatego dopiero wróciłem. Także trochę się pół sielankowo dzisiaj, a pół roboczo. No bo ponieważ mamy w sumie ładną pogodę, fajnie jest, słuchajcie. Jak widzicie sobie na leżaczku. W sumie taka mała przekąska, nie wiem czy widać. To takie smażone skrzydełka. Ja je bardzo lubię, fajna przekąseczka. Tylko łapki tłuste się robią. Jak widzicie, będę właśnie rozliczał, bo mam tu wykazy z banku właśnie z dwa tysiące siedemnastego roku. Pozaznaczałem sobie, co, co mi wysyłali z YouTube'a. Muszę to zliczyć. Potem spróbuję to <laughs> przenieść, spróbuję to przenieść na, na P I T trzydzieści sześć, nie wiem. Albo zrobię to na sztukę i niech oni poprawiają, albo nie wiem. No, o właśnie, przy okazji wczoraj trochę rozmawiałem na Facebooku, to pozdrawiam, pozdrawiam Cię, Konrad, już nie będę wstawał. Pozdrawiam Cię, Konrad, jesteś, mieszkasz w Londynie. Powinieneś wiedzieć, o, o kogo chodzi, tak mi ta osoba napisała, tak ja... Masz też pozdrowienia ode mnie, Konrad, także nie wiem, czy tam się uczysz, czy pracujesz, no, ale dobrze Ci życzę. No jakie dzisiaj plany? Częściowo będzie tak sielankowo, tak jak teraz, e, a częściowo, słuchajcie, będzie trochę roboczo, no, bo być może gdzieś koło dwunastej e, przyjdzie nowy informatyk do mnie, być może, być może, bo jeszcze nie wiadomo. Mm, I no będzie próbował coś ustawić, więc może dzisiaj, znaczy jeżeli się zna, no to pewnie ustawi. E, no i może dzisiaj w takim układzie zrobimy live'a, tylko że strasznie późno prawdopodobnie będzie, e, bo na godzinę osiemnastą, ja tu nie będę niczego ukrywał, na godzinę osiemnastą e, mm, idę do klubu A A. E, ja się tego nie wstydzę, słuchajcie, wiecie jaki byłem, więc czego ja mam się wstydzić? To właśnie dobrze, że próbuję sobie z tym radzić. Chociaż mówię wam szczerze, na razie mnie nie ciągnie, zaraz mi... Oczywiście wiatr, przecież to normalny standard. No dlaczego mnie nie dziwi, jak ja nagrywam, że wiatr zaczyna wiać? No, jak nie w tą, to w drugą. No bo co? Trzeba powkurzać. Meksykano, trochę trzeba powkurzać. Nie?
No i słuchajcie, no i, i, i tak to będzie się zapowiadał dzień. Więc jak pójdę na osiemnastą tam na ten meeting jakiś, mm, no to podejrzewam, podejrzewam, że podejrzewam, że mm, pewnie wrócę, nie wiem ile to trwa, czy godzinę, czy ile. E, pewnie wrócę po dziewiętnastej. Jeżeli będzie wszystko ustawione dobrze, no to, no to, no to, no to odpalimy się później, po prostu, nie wiem, po dziewiętnastej może, może o dwudziestej pierwszy taki będzie live późny. No, też dwugodzinny jak zawsze, czyli <laughs> od dwudziestej do dwudziestej drugiej. <laughs> Niektórzy będą już spali w łóżeczkach. No, ale to tylko są plany, a co będzie przez cały dzień, to jeszcze nie wiadomo. No, ze Sławkiem jest mi ciężko się cholernie skontaktować ostatnio. Sławek, pozdrawiam cię. Może w końcu, a może ty się dzisiaj odpalisz w końcu. No zobaczymy, no trochę się śmieję, no. No i co, będziemy pracować jeszcze nad dwoma pomysłami w międzyczasie. Ja nie mówię, że to będzie jutro czy pojutrze, dwa pomysły są. Jeden jest trochę łatwiejszy do zrealizowania, drugi, drugi trochę więcej wymaga mm, gry aktorskiej, tak bym powiedział, słuchajcie. <coughs> Wymaga trochę więcej gry aktorskiej i więcej przygotowania, no ale spróbuję się postarać na tyle, na ile umiem. Będzie wes- no, mam nadzieję, że będzie wesoło i zabawnie, no. No także tak to wygląda, no. Jeżeli dzisiaj mi się uda zrobić e, live'a, no to następny będę planował w środę. No, w środę. Po, pobatwało się z tymi live'ami teraz, cholera. Niepotrzebnie ja tego swojego informatyka brałem, słuchajcie. On tam wie, gdzie dzwon bije, ale nie wie, w którym kościele i zrezygnowałem po prostu z niego, ja już wam mówiłem zresztą. No i cóż, cóż mogę więcej powiedzieć, takiego poranny do kibelka, no. Mam nadzieję, że też możecie sobie spędzać tak na luzie. Kurde, nie wziąłem coli, a mam kolę z tamtej strony domu. No ale to już zaraz po nagraniu wezmę kolę i już, nie? Także tak to wygląda, słuchajcie. Także kolejny dzień w trzeźwości. A, ktoś tam mi napisał, że, że mm, ktoś mi napisał na Facebooku, że też jest ym, alkoholikiem i tak dalej. No i mówi, i, i znaczy nie wiem, czy on wręcz mi życzy tego, yy, czy stwierdza fakty, które jeszcze nie doszły w ogóle do skutku i nie wiadomo, czy dojdą. Czyli yy, nie wiem, czy on ma się za wróżkę, czy jak. Nie, nie będę przytaczał jego tam yy, ksywy, yy, bo mi się nawet nie chce.
Bo każdy ma, moim zdaniem, każdy człowiek ma inny, ma swój mózg i swoje myślenie. Więc jeżeli jest wróżką i wie, co ja zrobię, no to ja chętnie zajadę do niego, niech mi powróży, czy będę bogaty, czy biedny, nie? No, słuchajcie. I powiedział mi, znaczy napisał właściwie, napisał mi, że, że on jest też w tym samym nałogu i że ja zrobię tak, że um, trochę odczekam, że przestanie mnie bolić i widzisz, już tu się mylisz, bo mnie nic nie bolało. Trochę brzuch, ale, ale nic więcej, ale to tylko trochę. E, poza tym już mnie nic nie boli, już dawno mnie nic nie boli, od dłuższego czasu, przynajmniej od dwóch tygodni. E, no, nie mam ścisłej diety, nie wiem, czy ty miałeś, czy nie miałeś, nie mam ścisłej diety, jem co chcę, jak widzisz, smażone, niesmażone. E, aha, e, no i jak to, jak to tam zabrzmiało mniej więcej, przytoczę, oczywiście nie słowo w słowo, <laughs> że w końcu poczuję się pewnie i pomyślę sobie, że mnie nic nie boli, to wypiję sobie jedno piwo, no i, i znowu jakoś tak, ja w skrócie wam powiem, i skończę w rynsztoku, prawda, nie? Eee, więc słuchaj kolego, no może chcesz tu się wybić czy coś, no nie wiem, no ale do ciebie to się tyczy ta odpowiedź. <laughs> Słuchaj, na razie nie mam ochoty, nic mnie nie boli, mógłbym te piwo wypić teraz nawet dzisiaj, bo nic mnie nie boli. Nic mnie nie boli, <clears throat> czuję się pewnie, więc mógłbym je wypić dzisiaj. Kwestia tylko tego, że nie ciągnie mnie. No. A tu jest właśnie, widzisz, jest takie powiedzenie e, bardzo mądre i to jednego właśnie, jednej osoby, która przeszła ten nałóg pozytywnie. E, są dwie opcje mm, myślenia o tym, o tym całym nałogu, czyli o piciu, o spożywaniu alkoholu. Jedno jest te kiepskie, że cały czas sobie uświadomia, uświadamiasz sobie codziennie na kacu, jak jesteś pijany, czy na kacu. I to jest te błędne, te błędne myślenie, że myślisz sobie, kurde, ja nie chcę pić, ja nie chcę pić, kurde, jak ja bym nie chciał pić. No i bierzesz drugą, następną butelkę piwa, albo nie wiem, kieliszek wódki. A wiesz, jest jeszcze te dobre rozwiązanie. Jeżeli tak myślisz, to dojdziesz do sukcesu już. A wiesz, na czym to polega? To widzisz, ja dużo książek się naczytałem, bo ja e, w, w tej mm, robiłem remont <laughs> właśnie w tej poradni, do której <laughs> się zapisałem i która właściwie nie wiem czemu nie chce mnie wziąć. Właśnie może się dzisiaj jeszcze wybiorę. I drugie, te pozytywne myślenie takie, jeżeli zaczniesz pod tym kątem myśleć, no to już masz gwarantowane połowy sukcesu. A wiesz, jak to brzmi? Nie, że ja nie chcę pić, bo to nic nie daje. Wiesz, co jest lepsze? Ja chcę nie pić. I właśnie ja chcę nie pić. Chcę. I to jest o wiele ważniejsze. Bo ja chcę.
Może to rozkminisz sobie, no nie wiem jaki, jak, na ile rozwinięty masz umysł. Ale to jest duża różnica między nie chcę pić, a chcę nie pić. Zdaje się tylko trochę inaczej słowa poustawiane. A różnica jest kolosalna w myśleniu tutaj. Także jeszcze raz, <laughs> Meksykano jest jeden, pozdrawiam was widzowie. Zaraz będę się brał do rachunkowości i matematyki i będę pewnie psioczył i szlak mnie będzie trafiał. <laughs> No ale nic na to nie poradzę, muszę się za to zabrać, bo cholera jasna, dupę mi zawracają, no. No i jeszcze raz apel do pana K. czterdzieści procent to jest dwa tysiące siedemnastego, razem pracowaliśmy. czterdzieści procent musisz ty oddać. Niestety, czterdzieści procent brałeś, czterdzieści procent płacisz. Także trzymajcie się widzowie jeszcze raz. Jak widzicie, a z podwórka meksykańskiego, abyście mogli tak, tak spędzać sobie czas. Oby tylko, tylko bez rachunków. Także Meksyko jest jeszcze, jeszcze, jeszcze kurwa. Już tylko jeden. I zawsze będzie. Trzymajcie się.